Uuu, może się dziś nie umaluję. Wyglądam dobrze. Co to za pryszcz? Pięć minut temu go tam nie było. O, jednak muszę zrobić makijaż. Czy baza pod makijaż rzeczywiście coś daje? Czy żyjemy w świecie kłamstw? Pomieszam sobie dwa podkłady na dłoni. Będzie profesjonalnie. Chyba wreszcie muszę umyć tę gąbkę. Czy ten podkład nie jest dla mnie za jasny? Albo za ciemny? Po co mam chodzić na siłownię, jak mam to? Zawsze mam takie cienie pod oczami, czy tylko w tym świetle? O nie, to jest za jasne! Tylko zblenduj się dobrze. Tylko zblenduj się dobrze. Halo? Tak, już prawie skończyłam. Za pięć minut wychodzę. Naiwniacy. Naprawdę powinnam umyć swoje pędzle. Wszyscy, którzy mówią, że myją pędzle po każdym użyciu, kłamią. Dużo pudru, bardzo dużo pudru, bo za dziesięć minut będę się świecić. Gotowe? Chyba już nawet zaczynam się świecić. Jeszcze trochę. O, o, spoczywaj w pokoju. Makijaż to jeden wielki bałagan. Kto to posprząta? Pff. Oby wyszło równo, oby wyszło równo. Wyszło równo? Hmm. Czas na konturowanie! Zniknij drugi podbródku, proszę, zniknij drugi podbródku. Trzeba nadać kształt tym okrągłym policzkom. Czy mój nos potrzebuje konturowania? Tak. Czy chce mi się go konturować? Nie. E. Tylko odrobinka różu, żeby nadać pięknego, dziewczęcego... Co? Za dużo! Zetrzyj się! Wyglądam jak matrioszka. Psik! Podobno nie istnieje coś takiego jak dużo rozświetlacza. Więcej! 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 Uuu, jestem gwiazdą. Ej, nic nie widać. Ta paletka kosztowała więcej niż moja edukacja. Blendujemy, blendujemy, mieszamy, mieszamy. Czuję się, jakbym robiła ciasto. Ciasto? No może jakbym nie oglądała filmików podczas robienia makijażu, to poszłoby mi szybciej. To nie wygląda jak na tym tutorialu. Może sztuczne rzęsy? Mm, mam dość! Wygląda trochę jak pająki wychodzące z moich oczu. Czy tylko ja się tak nudzę przy nakładaniu maskary? Co to jest? Tylko nie kichnij! Tylko nie kichnij! O, psiu. Jasne. Jak mogło być inaczej? Czy to się zatrze? Ene duerike. Hmm. Nie wiem, czy chcę tę pomadkę. Chyba wolałabym jednak tę. A może opatrzność chce, żebym wybrała właśnie tę pomadkę? Nie wiem, czy opłaca się ją nakładać. W końcu później idę na hamburgery. Dobra, trudno. Nikt nie będzie mi wyznaczał granic moich ust. No i po co operacyjne powiększanie ust? Po co? Mam ją na zębach? Cały dzień będę się zastanawiała, czy mam tę pomadkę na zębach. Oby tylko nie zrujnowało mojego makijażu. Uuu, to nieprzyjemne! Mogłam użyć tego mniej. Tak, dobra. Już wiem wszystko. Muszę zrobić ten makijaż od początku.
I tak, kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Ja się teraz biorę za zmywanie tego dzieła z mojej twarzy. Uhu! Czy ja mam to jeszcze na zębach? Jeżeli ten film wam się spodobał i chcecie więcej odcinków z serii O czym myśli dziewczyna gdy, to zostawcie koniecznie kciuka w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Obejrzyjcie także poprzedni film z mojego kanału, wyświetla się tutaj obok, więc kliknijcie, na pewno wam się spodoba. Zajrzyjcie na mojego Instagrama, a ja już się z wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia i idę to zmywać.